Nazywam się Grzegorz Ficht. Jestem pasjonatem, pasjonatem robotyki amatorskiej.
Troszkę bliżej mikrofon trzymaj.
Jestem pasjonatem robotyki amatorskiej, szczególnie podobają mi się konstrukcje japońskie, gdzie popularne są roboty humanoidalne. Postanowiłem sobie stworzyć takiego od początku aż po koniec i jestem gdzieś w połowie drogi i chciałbym się z...
W tej dobrej połowie właśnie.
i chciałbym się tym moim, moimi staraniami podzielić.
Dajesz.
A więc y, postawiłem na konstrukcję robota, jest, jest on dość wysoki, y, mierzy trzydzieści sześć centymetrów. Cała konstrukcja została wykonana z aluminium, jest niezwykle lekka, chociaż wygląda na ciężką. Y, waży, proszę, proszę bardzo,
Mogę spróbować? Mogę spróbować? Bo wiesz, ty możesz mówić, że lekka, a tak naprawdę nie jest. Spoko, jest lekka, sprawdziłem.
waży dokładnie kilo sześćdziesiąt pięć razem z akumulatorem. Robot potrafi aktualnie chodzić, kucać i chodzić bokiem.
Wow.
Wow!
W najbliższym czasie...
Ale też nie skacze, prawda?
Nie, nie skaczę właśnie, to chciałem powiedzieć.
Jezus, zróbcie jakiegoś skaczącego robota, no.
Nie, nie, ale za rok. Za rok się widzimy.
Okej.
No to krótka...
Może już będziesz miał wtedy korpus.
Będzie miał wszystko.
A za dwa lata będzie głowa.
Będzie wszystko.
Okej.
Dobra. No to zapraszam. Najpierw zaprezentuję chód robota. Chód jest wyznaczany na podstawie środka ciężkości.
Trochę jak Michael Jackson.
Trochę jak Michael Jackson, dokładnie. Tylko do przodu. Robot utrzymuje, y, robot nie, nie posiada żadnych czujników, chodzi, chodzi zaprogramowany na sztywno i
Jak ciągle mam wrażenie, że on się zaraz przewróci.
a, ja nie mam takiego wrażenia.
O, ufam ci, jesteś konstruktorem.
Robot chodzi zaprogramowany na, na sztywno, obliczyłem wcześniej pozycje y, podawane na napędy i nie przewraca się.
Okej.
Dobra, dobra.
E, robot jeszcze wykonuje, ro, wykonuje przysiady.
Wow.
Robi je w dwóch prędkościach aktualnie.
Podbiłeś serca młodej publiczności.
I oczywiście zasuwa, ale bokiem. Jak kraby.
A, brawo!
Myślę, że miałby szansę na polskich dyskotekach z takim chodem.
To są aktualnie wszystkie możliwości robota. Mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj za rok i będę mógł pokazać więcej.
A powiedz, dlaczego Black Iris się nazywa ten
Dlaczego Black Iris? Bo jest czarny.
On jest metaliczny! Co ty gadasz? Chłopaku! Przecież on jest... Gdzie jest czarny?
No tutaj.
To jest czarne! Ale reszta jest metalowa. Dobra, nie.
Tutaj. No bo będzie szybszy.
Dobra.
Czarne jest szybsze.
Ma, po prostu ma czarne wnętrze.
Dobra, bardzo dziękujemy. Bierz tego Michaela Jacksona.